Cześć, witajcie z tej strony Polski Szczurek i witam was na moim kanale w ostatnim odcinku z serii FNAF. Czego w ostatnim? Bo Custom Nightów nie mam zamiaru robić, przynajmniej na razie. Więc jak nie mam zamiaru robić, to już właściwie skończyłem grę. Bo zostało mi tylko to. Mogę sobie ich dać wszystkich na zero i nie wiem, tak noc zrobić. Ale spróbujmy tak, dziewięć, jeden, dziewięć. Dobra, przesadzam. Damy sobie trzy, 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 trzy. No, niech będzie tak. A, jeszcze tu. Także, no, jak mówię, zrobimy sobie tą jedną grę i... I tyle, koniec z tą grą. No i dwójkę trzeba będzie teraz przejść. Niestety. No cóż, no, życie. Coś się kończy, coś zaczyna. Chociaż biorąc pod uwagę, ile ja i tak w to grałem, to pff, ile to przechodziłem, weźcie, chyba z pięć odcinków z piątej nocy i z sześć z szóstej. To była naj... Nie myślałem, że FNAF może być taki wkurzający. To nie będzie trudno. Jedna gierka szybka. O, spać mnie się trochę chce. Późno jest. Ale fajnie się dzisiaj w piłeczkę grało. No. Hm. W sumie śmiesznie będzie, jak tego nie przejdę. Halo, no gdzie jest ta pierwsza? Pierwsza A M, halo. No rób się. Ma być bez tej dwójki. No, dobra. Ech. To jest moment, by się pożegnać. Bonnie, gdzie jesteś? Chica, umrzyj. Foxy, ty akurat spoko zazwyczaj byłeś. Freddy.
Kys. Ktoś jeszcze Bonnie. Ty się zabij, to już w ogóle. Jeszcze dostanę mowę nienawiści, coś takiego. No dobrze im tak. No czekaj, Fox. Foxy jest jedyny Sigma, on przynajmniej śpiewał mi coś. Reszta mnie tylko wkurzała. A temu co nagle? To jest trójka, kuźwa, nie dziesiątka. Co ja mówię, przy dziesiątce to... Sam przy dwudziestce nawet. Oby był taki odpał, że... Nie wiem, on jest irytujący. Chica? Gdzie jest Freddy? Przyszła tu, nie przyszła. Do... Hmm. Gdzie ten krzywy ryj? Już go nie będzie. Jego też, jego też. Tym bardziej jego. Teraz będą ładne, nowe buźki. Hm. Podejrzana cisza. It's me, Mario. Jest nudne jak flaki z olejem. Halo, stanie się coś. Tak przyzwyczaiłem do tego, że muszę cały czas coś robić, że... Jak myślę o dwójce, matko, pozytywkę cały czas nakręcać. Wenty z lewej, wenty z prawej, balon, bo już ze złodziejstwem latarek. Wenty z przodu. Ale będzie wkurzające.
Ale ciekawa rozgrywka. Ty, soczek. Nie, no Foxy, tak pochwaliłem jedynego ze wszystkich, to już możesz siedzieć na dupie i myśleć o tym, co będziesz robił kiedyś. Uah, dziadu. I się jeszcze okaże, że ja tego nie zrobię. Dajcie już tą czwartą. Bo wyjdę na debila. No, dobra. Dobra, poszedł sobie. Okej, to Foxy, ciebie raczej już tu nie zobaczę. Ale na wszelki wypadek jednak kamerę sobie ustawię. Hmm, on jest wybitnym gnojem. Serio? No idź sobie. Idź sobie. Get out, get out of here, man. Tak jak myślałem. Dobra, ale piąta by się już przydała. Kurde, co to jest? Co to ma znaczyć? Halo? O, dobra. Nie no, to raczej styknie. Myślę, że po energii. Chociaż nie wiem, nie jestem pewien. Jakie to jest irytujące, irytujące duo, to nie. Poszła sobie. Dziękuję. Jeszcze Foxy mi tu przyjdzie dosłownie chwilę przed pewnie.
O ludzie, to było straszne, szczerze. Myślałem, że mi wyskoczy. Dobra, powinno się skończyć. A jeśli nie, to wychodzę na debila. Aha. Nie, no błagam.
One hour later.
Dobra, wiecie co, na koniec mnie ta gra wkurzyła, także dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało. I do zobaczenia już w drugiej części. Cześć.